Dzień dobry, cześć, słuchajcie. Chciałem Wam właśnie opowiedzieć o jednej z takich sztuczek, która bardzo mi pomogła w początkach biegowych. A mianowicie jest to sztuczka, która nazywa się marszobieg. Widzicie, kiedy zaczynacie biegać, to jeszcze nie umiecie biegać. Wasze ciało mówi nie, wasze ciało się stawia i bardzo często jest tak, że zaczynacie, robicie 2 km, może 3 i jest koniec. Nogi mówią koniec, płuca mówią koniec, serce mówi koniec i wy też mówicie koniec. I wracacie do domu i potem jest powtórka, i powtórka, i powtórka. Sztuczka z marszobiegami polega na tym, że jestem właśnie na 6. kilometrze, moi drodzy. 42 minuty, 49 minut. 49 minut, 6 kilometrów, z czego spokojnie połowę po prostu przeszedłem. Czasem się zatrzymałem, czasem coś pochodziłem, ale mam 6 km w nogach, mam prawie 50 minut już treningu i jutro idąc 4 km może zrobię bez zatrzymania, potem 5, potem 6 i tak dalej. Ale uda mi się to tylko dlatego, że nie cisnąłem ciała tam, gdzie jest jeszcze nieprzygotowane. Pozwoliłem mu na to, żeby odpoczęło, pozwoliłem mu na to, żeby sobie pospacerowało i pozwoliłem mu na to, żeby zaczęło się budować i przygotowywać na to, co je czeka. Na tym kanale znajdziecie film, który się nazywa Baza biegowa, bieganie od zera. Koniecznie go obejrzyjcie, jeżeli chcecie dopiero zacząć biegać. I bierzcie pod uwagę to, co teraz mówię. Bieganie na początku wcale niekoniecznie oznacza po prostu bieganie. Czasami jest to kwestia spacerów, czasami marszobiegów i nie ma się czego wstydzić. Jedyne, na co się można złościć wobec siebie samego po treningu, to jest to, że się go przerwało przed faktem, przed czasem. Tylko dlatego, że się nie posłuchało, co mówi organizm. Więc jeżeli macie czasem tak, że nie jesteście w stanie biec, to nie przerywajcie. Idźcie dalej. Potem się okaże, po 10 minutach nagle odpuszczą wam skurcze, odpuszczą wam bóle i inne takie i będziecie mogli kontynuować trening. Mam nadzieję, że wam to chociaż trochę pomoże. Marszobiegi naprawdę ratują życie. Korzystajcie.